Starzenie to proces nieunikniony. Towarzyszy on nam wszystkim przez całe życie. Z czym on nam się kojarzy? Niestety, ze zmarszczkami, utratą jedności, z czymś niefajnym. Ale czy tak musi być? My jako marka Bandi znaleźliśmy na to odpowiedź. Chcemy, aby każdy mógł starzeć się z godnością, żeby zaakceptować te procesy i żeby zaakceptować siebie, bo starzeć można się też pięknie. Chcemy wspierać kobiety w tej nierównej walce ze starzeniem się skóry. Dlatego też stworzyliśmy specjalną linię Well Aging, która opiera się na oczywiście wysoko skoncentrowanych składnikach aktywnych, ale nie to jest najważniejsze. Konsystencje, zapachy, bardzo ciekawe formuły, które będą sprawiały, że codzienna pielęgnacja będzie dla nas prawdziwą przyjemnością. Zdajemy sobie również sprawę, jak czasem ciężko jest zdecydować się na zakup produktu, którego nie znamy, całkiem nowego, w regularnej cenie. Dlatego też my w Bandi staramy się tworzyć takie wyjątkowe oferty mniejszych produktów w supercenach. I właśnie teraz w drogeriach Hebe możecie kupić taki produkt mniejszy w wspaniałej cenie, produkt z serii Well Aging Spełnienie, który na pewno spełni Wasze oczekiwania i pozwoli zapoznać się z całą serią Well Aging i być może zostanie z Wami na dłużej. 30 ml wydaje nam się, że jest to idealna pojemność, aby poznać moc tego produktu i sprawdzić jego korzyści. Abyś nie musiała go szukać, produkt specjalnie dla Ciebie znajduje się przy kasie.